Grudzień to zawsze bardzo pracowity okres w roku, ale jest kilka nowych gier, dla których warto znaleźć czas. Oto wszystko, co dzieje się w tym miesiącu na konsolach Xbox. Ale najpierw wspomnijmy o niespodziance z listopada. To był szok dla nas wszystkich, gdy reżyserska wersja Death Stranding została nie tylko zapowiedziana na konsolę Xbox, ale była dostępna tego samego dnia. Wiem, że często się to powtarza, ale ta gra naprawdę nie przypomina żadnej innej i bardzo trudno ją opisać. Mimo to spróbujmy. Oto dzieło reżysera Hideo Kojimy, w którym wcielamy się w postać graną przez Normana Reedusa, Sama Portera Bridgesa. Człowieka, którego zadaniem jest ponowne scalenie Ameryki po tajemniczym wydarzeniu, które spowodowało rozproszenie się jej mieszkańców. Wspomniane wydarzenie sprawiło też, że drzwi między światami żywych i umarłych są nieco bardziej uchylone niż powinny, co doprowadziło do pojawienia się tajemniczych istot zwanych wynurzonymi, które dodatkowo utrudniają dostawy. Gwiazdorska obsada, wysoka rozdzielczość, tryb fotograficzny oraz funkcja Xbox Play Anywhere sprawiają, że jest to niezwykła podróż, którą zdecydowanie warto sprawdzić. Twórca Final Fantasy i człowiek, który zdecydowanie zna się na dobrych grach fabularnych, Hironobu Sakaguchi, powrócił 5 grudnia z zupełnie nową grą Fantasian Neo Dimension. To tradycyjny JRPG z kilkoma nowymi, naprawdę ciekawymi elementami. Mamy tu świat fantasy, fantastyczne potwory i turowe bitwy. Ale pojawia się też przełomowa mechanika, która pozwala manipulować trajektoriami umiejętności, by trafiać jak największą liczbę przeciwników. Więc obojętnie czy szukacie czegoś starego, czy czegoś nowego, koniecznie powinniście sprawdzić Fantasian Neo Dimension. Superbohaterowie, walki superbohaterów, walki superbohaterów za darmo. Marvel Rivals to zupełnie nowy hero shooter free-to-play, w którym komiksowi bohaterowie i złoczyńcy zmierzą się w starciach 6 na 6. Już w momencie premiery w grze pojawią się jedne z największych osobistości uniwersum Marvela, a także Moon Knight. Gra obiecuje pełne akcji potyczki, okraszone kilkoma naprawdę filmowymi sztuczkami, które pozwolą graczom łączyć moce superbohaterów na wiele fajnych sposobów. Wyobraźcie sobie, że wasza ulubiona strona z komiksu ożyła jako drużynowa strzelanka i macie Marvel Rivals, które pojawiło się 6 grudnia. W kogo się wcielicie? Kapitana Amerykę, Ironmana, a może Jeffa the Landsharka? Dajcie nam znać w komentarzach. W przyszłym roku pojawi się jeszcze więcej dobrodziejstw free-to-play w postaci Path of Exile 2, kontynuacji cieszącej się popularnością gry Action RPG. A niektórzy gracze mogą wypróbować ją we wczesnym dostępie od 6 grudnia. Beta dostępna wyłącznie na zaproszenie daje szansę na sprawdzenie całej gry, wcielenie się w dowolną klasę postaci, a nawet zapoznanie się z końcową fazą rozgrywki. Jeśli znajdziecie się w gronie szczęśliwców, będziecie mieli mnóstwo rzeczy do zrobienia. Path of Exile 2 oferuje ponad 600 potworów, setkę bossów i drzewka umiejętności tak potężne, że można by się na nie wspiąć i zbudować wśród gałęzi domek umiejętności.
Następnie mamy grę, która powinna znaleźć się w muzeum, ale przypuszczamy, że zadowoli się miejscem w bibliotece Game Pass Ultimate. Indiana Jones i Wielki Krąg to przede wszystkim pierwszoosobowa przygoda, w której Indy wyrusza na kolejną wyprawę po różnych zakątkach świata, by rozwikłać kilka zagadek, spuścić łomot złoczyńcom i, jeśli starczy czasu, może pobawić się trochę w archeologa. Walka przypomina tę znaną z filmów, gdy walimy złoli po głowach przypadkowymi przedmiotami, choć w razie potrzeby zawsze możemy skorzystać z niezawodnego bicza i rewolweru. Indiana Jones i Wielki Krąg, który już w dniu premiery trafi do Xbox Game Pass Ultimate i PC Game Pass, zapowiada się na jedno z najbardziej ekscytujących odkryć tego roku. Historia zna wielu Kane'ów, ale ten z Legacy of Kain jest naprawdę paskudny. By uczcić 25-lecie unicestwiania dusz, dwie gry z serii Legacy of Kain doczekają się pięknego remastera już 10 grudnia. Soul Reaver to trzecioosobowa gra akcji, w której hakujemy i slashujemy sobie drogę przez najróżniejsze wampiryczne potworności. Jeśli podobała wam się mechanika zmiany wymiarów w grach takich jak The Medium, to będziecie się tu czuli jak w domu, przemieszczając się między światem duchowym i materialnym, by rozwiązywać zagadki i zdobywać przewagę nad przeciwnikami. Uwaga, uwaga! 10 grudnia czeka nas transformacja. A wszystko za sprawą Mighty Morphin Power Rangers Rita's Rewind. Podobnie jak Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge, jest to oldschoolowa bijatyka, która jest wypełniona easter eggami i wywołującymi nostalgię akcentami, które wieloletni fani Power Rangers z pewnością pokochają. Nawet jeśli nie odróżniacie Zordona od Zordów, nadal będziecie mogli świetnie się bawić, przedzierając się przez siły zła w tej przygodzie w stylu retro, zwłaszcza jeśli zaprosicie znajomych do wspólnej gry w lokalnym trybie kooperacji dla 6 graczy. Musicie tylko zdecydować, kto będzie różowym rangerem. Sezon pierwszy Reloaded do Call of Duty Black Ops 6 pojawił się na początku grudnia, a w okresie poprzedzającym CODMAS można spodziewać się wielu prezentów, w tym świątecznej wersji Nuketown i wielu innych. Będziemy informować jeszcze o szczegółach na ten temat, więc koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Grudzień zapowiada się wyśmienicie, więc pamiętajcie o subie i dzwoneczku, by poznać zabójcze rekomendacje Xboxowych prezentów, porady i wiele innych ważnych świątecznych treści. Trzymajcie się, cześć!